Chyba że mamy ropą oblać moje cudne pszczółki. Żeby się przykleiły do niego.
Nie tknę tego.
No to nie. Jej! Dobry on jest. Ale co ja mam tu zrobić? O, naprawiłem go. Skąd ja tu wezmę bigos? Cześć Marcelo! Panie moderatorze, 11 dni mającego moda już. Oszukują cię już.
Kamieniu, otwórz się. Jestem bagienny.
Ale to nowa reakcja jakaś.
Powiedziałem, że jestem bagienny. Możesz mnie wpuścić. Znaczy się, masz mnie wpuścić.
Bigos bagienny, bigos pycha.
Cholera. Zdaje się, że muszę zaśpiewać tę żałosną piosenkę. Mam nadzieję, że pamiętasz, jak to szło.
Tak! Pamiętam. Bigos bagienny, bigos pycha. Kto go zje? Halo, tutaj go nie ma. A, kto go zje? Nie będzie kichał, nie będzie prychał, nie będzie wzdychał. Nie będzie wzdychał.
Bigos bagienny, bigos pycha. Kto go zje, nie będzie kichał, nie będzie prychał, nie będzie wzdychał.
To samo nagranie dali.
Wpuść mnie, zasmarkany draniu.
O!
Nareszcie!
Ale zajebisty kamyk. Jedno miejsce mam jeszcze na emotkę animowaną. Ostatnie. I to jest tylko domek? No miałem pomysł na jedną, ale nie wiem, jak ona miałaby dokładniej wyglądać. O nazwie Hungry Hippo. Dobra, co ja tutaj mogę zrobić? Ej, ja mam miskę przecież, chyba że mi zabrali. Dobra, mam może <laughs> miskę nawet jakbym miał. Hungry. Tak. Wiesz, jest taka gra Hungry Hungry Hippo. Nie wiem, czy znasz. Zabrali mi miskę, ryb. Nie znasz gry Hungry Hungry Hippos? Takie hipki są, masz jednego, drugiego, trzeciego, czwartego hipka i próbujesz zeżreć kulki nimi, które są. Tak się wysyła do przodu i zeżera kulki. Może mam ten, przeczołgać się.
Ogólnie to miało być na jakiś alert, ale rip. O, cześć Cesix.
Para rękawic kuchennych i bajer do smarowania indyka. Reszta to tylko jakieś papierzyska.
Co mam gotować własny bigos? I będziesz grał w tego, Diablo? Bo jest dobrym człowiekiem. A nie policjantem bez serca. Czy coś. Wiszek jest tak miły, że nawet się ze mną zgodził.
Nie wiem, co można przez to osiągnąć.
Też nie.
Pióro kaczki, kipiąca lawa, kurz, robaki, czego ten potwór by nie wciągnął? Nie wiem, co można przez to osiągnąć.
Dobra. Ale udało mi się wejść, już jest jakiś postęp. Idzim. Albo płynim.
Mam nadzieję, że rękawice kuchenne to wystarczająca izolacja.
Sprawdźmy. Jej, jakiś się pomaga.
I czym to jest?
Hej, przestań się tym bawić. Wiesz, ile czasu to ustawiałem? Jak obszedłeś moje magiczne zabezpieczenia?
Dzięki rękawicom kuchennym.
Nie?
Cholera jasna.
A co?
Jesteś zbyt sprytny dla takiego zapijaczonego starego druida jak ja. No, dalej! Zrujnuj moje zbiory. Mam cię dość. Skreślam cię z listy przyjaciół.
Biedny. I mam ustawić światełko na tamtego kwiatka, który potrzebuje światełka. O. Będzie kiedyś Diablo jeszcze. A jaki ty już masz level?
Nie wiem, co można przez to osiągnąć.
Można ciągnąć przez to zejście. Nie widzę nic wyżej. Oprócz tego pytania. Nielegalnych substancji Marcela.
Mam nadzieję, że nie okaże się zbyt śmiercionośna.
Okej. No to jeszcze trochę musisz robić, żeby być na podobnym co ja levelu. Teraz aktualnie nie mam playa przy sobie w ogóle. W sensie nie mam playa koło biurka, tylko mam playa postawionego, to mam w salonie. Wczoraj z bratem grałem w Diablo. Dzisiaj grałem z bratem i siostrą w Snack Boya. Jakby Diablo było na trzech, to by można było pograć Diablo, a tak to RIP. Dobra, czyli to i młynek. Nie wiem, co tam miałem jeszcze do tego dodać. I co, mam tego użyć po prostu na niego?
Zobaczymy, kiedy będzie Szymek. A czy kiedy będzie Diablo? Jutro jeszcze z rana postaram wstać, to będzie CS na pewno.
Nie wiem, co można przez to osiągnąć.
Chyba coś jeszcze muszę wrzucić. A nie pamiętam, co on tam mówił.
Nie wiem, co można przez to osiągnąć.
Oh no. Nie wiem na co, ale...
Hej! Za dużo światła. Przestań! Moje oczy! Przestań! Moje oczy! Hej! Za dużo światła.
Biedny. Co tu jeszcze z tym światem mógłbym zrobić? I co tutaj krokodyl robi? Dobra, chyba nic.
Przestań! Hej! Za dużo światła. Moje oczy! Moje oczy! Moje oczy! Hej! Za dużo światła. Hej! Za dużo światła. Hej! Za dużo światła. Moje oczy!
Nie wiem, co
Moje oczy!
Czy zbagowałem grę?
Nie wiem, co można przez to osiągnąć.
Moje oczy!
Dobra.
Przestań! Przestań!
Przestanę, spoko.
Przestań!
Ej.
Przestań! Przestań! Hej! Za dużo światła.
Nie wiem, co można przez to osiągnąć.
Też. Wyciągnąć miód? O. Myślałem, że rękawicami będę mógł wyciągnąć miód, ale wcześniej mówił, że to już nic nie ma. Świeżutki miodzik.
Nie da rady. Cały w miodzie.
Czemu jest dźwięk możliwości połączenia, a nawet udania się połączenia, po czym się i tak nic nie dzieje? Czemu ja mam tutaj krzesło koło siebie? Trochę tak utopiony już ten krokuś jest.
Nie wiem, miód mam na niego wylać? Czy co? O! O, rozdwoił się. Jak fajnie.
Ej, za co to?
O, sorki, poślizgnąłem się.
Przyślę ci rachunek z pralni, możesz być tego pewien.
Dobra, teraz z moździerza, jo. Wysypać na niego. Chyba że to już jest wraz z tym.
Nie wiem, co można przez to osiągnąć.
No to chyba jest. Dobra, to spróbujmy pszczółki. Spróbujmy go zamordować.
Hej! A widziałeś żądło?
Co? Ojej.
Teraz sobie pobzykamy.
<laughs> O, przeteleportował się. I zamordowałem prawnika, jak miło.
Okropnie wyglądasz.
Mam mu zaproponować zioło, jo, teraz.
Pomóż mi.
W zamian za podpisanie umowy.
Ja umieram.
Ach, szkoda, że właśnie ciebie to spotkało.
Proszę. Zrobię wszystko.
No cóż, altruizm nie jest w moim stylu. A, chyba, że mi się opłaca.
Błagam.
Podpisz tę umowę i przekaż swoim mocodawcom, żeby dali sobie spokój z bagnem.
Ale ciepło.
Tak, tak, szybko, antidotum.
Dobra, leż tu, a ja się wszystkim zajmę. Tylko się nie denerwuj.
Chciał. Dobra, niech on chwilę tutaj poleży. Raczej nie umrze jeszcze bardziej. A ja odpalę wiatrak, bo tak trochę rip. Czemu ja mam telefon odpalony? Dobra, gdzie jest antidotum? Ale na miesiąc miodowy nie można zabierać osób trzecich.
Wątpię, żeby przełknął to w tym stanie. Muszę znaleźć inny sposób aplikacji.
Teraz mam to połączyć z tym? O, sok z rośliny ble. Jest.
Powiedz, a...
Mocno wyłapuje mikrofon ten wiatrak?
Mam nadzieję, że zadziała. Nie chciałbym obciążać sumienia martwym prawnikiem.
Okej.
Okropnie się czuję.
Spójrz na to z innej strony. Jeszcze dychasz. No, to zawarliśmy umowę.
<laughs> Byłeś głupi, że mi uwierzyłeś. <laughs> Niczego nie podpiszę. <laughs>
Powtórka!
Stęskniłeś się za pszczółkami?
Nie.
Zrobię to, możesz być pewien. Nie mam nic do stracenia. Podpisz.
Już, już, tylko nie pszczoły.
Jaki fajny prawnik. Dziękuję uprzejmie.
Jeszcze cię za to dopadnę. Nie warto zadzierać z prawnikiem.
Nie wnoszę sprzeciwu. Ty też nie? Dobrze.
No i git.
Och.
Fajnie czasem być górą.
Och się pisze przez CH? Nieważne, dobra. Lecimy do bagiennego! Zobacz na to. Nie musisz już tutaj nic wysadzać, tylko gdzie to jest ta umowa? Zobacz.
Dobre wieści, bagniak, ty stara ropucho. Robisz nam kontrakt, popatrz.
Czemu stoję koło niego? O, i teraz przed nim.
Hurra! Bagno znów jest wolne! Jestem ci bardzo niezmiernie wdzięczny! <laughs> Jestem wdzięczny!
Nie, hip hip hura dla bagna. Dobra, słuchaj, musisz iść ze mną.
Jasne! Dla przyjaciela wszystko!
O, jak uroczo. O.
Przeszkadzam?
Nawet przyszła do nas.
O, piękna pani!
W taki sposób on chodzi?
Może troszeczkę bigosiku? Piękna pani?
Znowu zaczyna. Cały bagienny. Jak mogę wrócić do domu?
Obawiam się, że to nie takie proste.
Co?
A teraz mała niespodzianka.
Nie. Oh no, stracił kolory Szymek.
Hej.
I ten hej się powtórzył już parę razy.
Korfe, ipsule, magikę.
O, sprytne. Wyglądasz jak ten obleśny pomagier Sordida, Rand. Ale na mnie to nie działa.
Greenmort!
Hej.
Jesteś głupszy niż myślałem.
No i rip.
Ty jesteś Rand. Gnojek!
<laughs>
Lewiosy na mnie użył.
I jeszcze mnie pocałowałeś! Fu!
Zabawiłbym tu dłużej, ale mój pan szykuje złowieszczy plan, który wymaga udziału tej żałosnej kreatury. Teraz, kiedy jest w moich rękach, możemy nareszcie podbić świat.
Biedny bagienny.
Kogo to obchodzi? Pocałowałeś mnie, ty pokręcony z boku.
Do widzenia, czarodzieju. Jaka szkoda. Zrobiłbym z ciebie swoje zwierzątko domowe. <laughs>
Po moim trupie nie będę niczyim zwierzątkiem. Hej, puść mnie i walcz jak mężczyzna!
Wybuchnijmy! Co to za teleport?
Hej, hej!
Papa bagienny.
No i co teraz?
Zrobimy boom. Poleciał w pizdu. I całe bagno. Rozdział 4! Awans! Tego obrazka jeszcze nigdy w życiu nie widziałem. Tamten zeszły kiedyś tak, ale tego nie.
Dziennik Kalipso. Czas gwiezdny 3425,6.
Zawaliłem je bigosem, dokładniej rzecz ujmując.
Teraz, kiedy Szymek jest zajęty szukaniem bagiennego, nareszcie mam chwilę, by przemyśleć nadchodzące wydarzenia. Dotąd wszystko potoczyło się zgodnie z przepowiednią Postradamusa. Jednak co do przyszłości nie jestem pewien, o co mu chodzi.
Bo to była bomba bigosowa CSX.
Rok 1999, miesiąc siódmy. Z nieba przybędzie król terroru, by przywrócić życie wielkiemu królowi wschodu.
To chyba do Diablo się odnosi.
Przed i po Marsie, by rządził szczęśliwie.
A gdzie ja jestem? Halo.
Moje badania wskazują, że przekład może być niedokładny. Różne błędy natury gramatycznej sugerują, że słowo terror można równie dobrze zastąpić słowem błazen. A co do ostatniej linijki, to wydaje mi się, że odnosi się ona do jakiegoś produktu <laughs> przemysłu cukierniczego.
O.
O, ej, zabiło mnie szkło. Pomiędzy nogi mi wleciało.
Co to za ohydny swąd?
Proszę, zabij mnie.
Co się stało?
Długo by opowiadać. Powiem tylko, że twoja przyjaciółka okazała się...
Runtem?
Skąd wiesz?
Tak jest napisane.
Aha, to dlaczego mi wcześniej nie powiedziałeś? Oszczędziłbym sobie moczenia tyłka na moczarach.
Na moczarach?
Zaliczyłem marsz po moczarach. Bagnie i cholernym błocku.
To wyjaśnia ostatni wers przepowiedni. Nie chodzi o Marsa, ale o marsz.
Fantastycznie. I co dalej, Mr. McEaster? Niech zgadnę. Ktoś o imieniu Szymek skończy z 10 tonami czyichś problemów na swoim łbie.
Sprawy toczą się szybciej niż się spodziewałem. No, widocznie Sordid jest gotowy do kolejnego posunięcia.
Jakiego posunięcia?
Dowiedziałem się z przepowiedni, że Sordid chce otworzyć przejście do Nexusa.
To jakiś modny nocny klubik?
Nie, nie, nie. Nexus to legendarne centrum kontroli nad wszechświatem, stworzone przez praprzodków u zarania dziejów.
Miło wiedzieć. Czym jest Nexus?
A co bagienny ma z tym wspólnego?
Nie jestem pewien, ale chyba wiem, jakie jest następne posunięcie. Legenda mówi o...
No.
Trudno to przetłumaczyć, ale chodzi o jakieś magiczne buty, które sterują Nexusem.
To chyba z Lola Nexus.
Jestem pewien, że Sordid ich szuka.
Chwila, strażnicy przy bramie wspominali coś o butach, ale nie wiem, co obuwie może mieć wspólnego z władzą nad światem.
Jak już wspomniałem, przekład jest trochę niedokładny.
I to jeszcze sprzed Lola jest, pamiętaj, CSX.
Miałem do dyspozycji trzeci odpis z kopii oryginalnej.
Gra. To już wiesz, skąd ukradli go.
Ale jest rysunek. Może on coś wyjaśni.
Płyta!
O, wygląda jak płyta kompaktowa.
Jak co?
To coś z mojego świata. Nagrywa się na tym muzykę, gry i takie tam.
Na takich błyszczących krążkach?
No, nas też odtwarzają z czegoś takiego.
Nie w tych czasach, ale tak.
No, to na pewno nie żadna płyta kontaktowa. Pewnie tylko wygląda podobnie. Jeśli przepowiednia nie kłamie, odnajdziesz ją w pieczarze smoka.
Wątpię. Nie idę do żadnego smoka po głupią płytę.
Musisz. Od tego może zależeć los wszechświata.
Wiem, gdzie jest smokeł.
Twojego wszechświata, który ja mam w nosie.
Nie, Nexus steruje wszystkimi światami, nawet twoim. Musisz natychmiast wyruszyć do pieczary Smoka Pierdziela i odnaleźć cenny przedmiot. Powinieneś go dostrzec z grzbietu pelikana.
Oki. O, szkoła nadal tutaj sobie leży. To, co się jedno we mnie wbiło.
Karzeł, którego spotkałem, mówił coś o smoku. Ciekawe, czy to ten sam.
Tak, to ten.
Słyszałem, że karły zmobilizowały wszystkie siły przeciwko Pierdzielowi. Może wykorzystasz fakt, że skupiają na sobie jego uwagę i wykradniesz ten kontakt.
Chwileczkę. Czy smoki to przypadkiem nie są takie olbrzymie, ziejące ogniem i pożerające czarodziejów wielgachne jaszczury? Nie mam żadnych szans.
Jeśli karły rzeczywiście wyruszyły na wojnę, może będziesz mógł liczyć na ich pomoc.
Albo to, albo zagramy w orzeł czy reszka.
Masz nad nim wielką przewagę, młody człowieku. Jesteś sprytny, przebiegły. Na pewno w końcu je pokonasz.
Wielkie dzięki. Zostanę sprytnie podpieczony i będę miał chrupiącą skórkę. Dobra, dobra, zrobię to. Ale żeby mi to był ostatni raz, kiedy ratuję świat. Nie chcę, żeby mnie kojarzono wyłącznie z tą rolą.
Powinieneś natychmiast ruszyć do lasu i odnaleźć te karły.
Miejmy nadzieję, że nie rozbiły obozów w wysokiej trawie.
Hehe. Dobra, to szukamy. Mogę z nim o czymś pogadać jeszcze?
Ej, jakoś mi nie idzie z tym szukaniem płyty.
Na pewno jest gdzieś w jaskini smoka.
Wiele mi to nie pomogło.
Musisz ją znaleźć, zanim będzie za późno.
Też mi to niewiele nie pomaga.
O, już się boję.
Dobra, no to z nim nic nie zrobię. Lecim gdzieś indziej. Tylko przed tym, przez to, że już gram godzinę w tą grę, czas zapisać ją. Żeby nie wyjebało znowu. Jak to już parę razy miało miejsce.